Witam Was. Dzisiaj już czwarta część. Dzisiaj zajmiemy się troszeczkę tematem zastosowania ozonu przy szkodnikach, ponieważ bardzo często mamy różnego rodzaju szkodniki, też i przy roślinach, jakieś choroby, pleśnie tego typu się zdarzają. Jak tutaj wygląda zastosowanie ozonu w tym wypadku?
Tak, to żeśmy już o malinach żeś, żeśmy wspom, wspom, wspomnieli, tak.
No, to zaczęliśmy, tak.
Yy, o warzywach, owocach mówiliśmy, jak przed spożyciem, prawda?
Przed spożyciem dokładnie, no.
Przed spożyciem, jak co robić, jak ozonować, jakimi urządzeniami. Natomiast jeżeli ktoś posiada y, ogródek, działkę jakoś na swoje potrzeby, robi warzywa, owoce, można zrobić w ten sposób. Generator tubowo-lampowy. Zasilanie w tym wypadku tańsze będzie z powietrza atmosferycznego, żeby był, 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 był nadmuch.
Mhm.
Rurka silikonowa i zbudować konstrukcję takiego namiotu. W zależności kto jak ile ma grzędek, grzęd, grządek, prawda, jaka szerokość, no załóżmy, że to będzie metr na metr.
Mhm.
W wysokości gdzieś około pół metra sześćdziesięciu centymetrów.
Mhm.
Z góry ta rurka, żeby była wkładana i chodzimy sobie po grządkach, stawiamy to, włączamy generator ozonu, piętnaście minut czasu, obsypujemy oczywiście dół, żeby w miarę, w miarę szczelnie, szczelnie, szczelnie to było.
Mhm.
piętnaście minut czasu i możemy przestawić dalej, dalej, dalej.
Mhm.
W skali przemysłowej to może nie, ale dla swoich potrzeb no, warzywa, warzywa czy nawet krzaki, krzaki roślin jagodowych, te, które się psują, te, które, które do, do tej pory załóżmy pryskaliśmy, czy to będzie malina, czy to będzie truskawka, prawda?
No tak, pewnie. Mhm. No, no, no. No właśnie, truskawki łapią pleśń.
Od chorób grzybicznych, od pleśni rzekomej, pleśni szarej, pleśni wtórnej i tak dalej.
Mhm.
To w ten sposób możemy po prostu ochronić się. Istnieje też możliwość ochrony, jakby dobrze było połączyć te dwie metody, że tutaj byśmy sobie wyozonowali, a tutaj nawozili sobie, używali prebiotyków rolniczych do, do nawożenia.
Mhm. Tak, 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 tak.
To byśmy skumulowali to i nie musielibyśmy dawać jakichś innych historii, żeby nam urosło, żeby, żeby ten owoc był w miarę zdrowy, zdrowy, prawda, bez, bez oprysków.
Tak, tak. Mhm. No przy truskawce to akurat bardzo ważne jest, bo myśmy mieli kiedyś plantację truskawek u rodziców, to wiem, że jakby mokre takie lata, gdzie było dużo deszczu czy coś tego, to pleśń była niesamowita w tym.
Tak, gniło, gniło od razu, tak, także, także tutaj, tutaj jak, jak Państwo mm, będziecie mieli owoce, szczególnie owoce i czy, to, czy, czy nawet warzywa, pom, pom, pomidor i zobaczycie białą plamkę lub pierwsze objawy jakiejś złego wyglądu, to nie, nie wykraiwać, tylko wyrzucać w całości, dlatego że cały owoc jest zainfekowany, to na sto procent.
Mhm.
Na sto procent.
Mhm. Przy tych miękkich owocach no na pewno to od razu ciągnie strasznie do przodu, do środka.
Tak, tak.
To jest fakt.
I tutaj no, z tymi namiotami bardzo ciekawa rzecz. Coś na wiosnę, późno wiosna przyleci, wyja-, wy-, wy-, wyjaśni się już, czy będzie tutaj w Polsce producent tych generatorów ozonu.
Mhm.
Także że na pewno tutaj jakaś informacja przejdzie na, na kanale.
Okej. Dobra. <laughs>
A właśnieśmy jednego tematu nie poruszyli ciekawego, pszczoły, waroza, a ozon.
O właśnie, o właśnie.
I tutaj, proszę Państwa, jest taka sytuacja. Też tutaj odpowiednie dawki muszą, muszą być, ale to zależy jeszcze od kondycji ula.
Mhm.
Od kondycji ula i w odpowiednim stadium. W każdym bądź razie też pulsacyjne, uderzeniowe dawki ozonu mogą nas spowodować to, że ta waroza zostanie wyeliminowana i nie trzeba będzie używać środków chemicznych, bo wiadomo, jak środek chemiczny, to później, wcześniej czy później on w miodzie się znajdzie i ten miód już nie jest takiej, takiej, takiej jako-, jakości.
Mhm. Wiem, wiem. No z tą warozą jest problem, bo to dużo ludzi z tym ma problem, co mają takie ule, to potrafi niekiedy załatwić całe ule wszystkie.
Mhm. Mm. Tak. Tu jeszcze jest też, jak ktoś posiada stawy i zaczynają ryby chorować, to są też choroby w części odgrzybiczne,
Mhm.
związane właśnie z, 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 w tym, w tym, w tym kierunku i też tutaj ozonujemy tylko też inny, innym, innym rodzajem generatora, po prostu przepływowo ozonujemy wodę.
Mhm.
Musi to być taki kanał, gdzie najlepiej w tym momencie jest wpuszczać, gdzie jest, gdzie jest zasilanie stawu. I trzeba od, z, odwrotnym, z odwrotnej pozycji tam, gdzie jest ujście.
Mhm.
Tylko ujście powinno być mniej więcej jak najbliżej mule z tego dnia. Trzeba było jakieś rozwiązanie, aplikator jakiś, żeby nie zamulało tego aplikatora lub większy podmuch, większy nadmuch z tej przeci-, przeciwnej stronie.
No, no.
Ale w każdym razie jest to też ym, ciekawa rzecz, dlatego że większość tych ym, problemów ryb odgrzybicznych pochodzi od ptaków, które, od ptaków wędrownych.
Mhm. No właśnie.
I to są ptaki, które po prostu lubią bardzo rybę i one już polują na zasadzie nie to, żeby się wyżywić, ale na zasadzie sportu. Także
Żeby połapać coś.
No, tak przyroda nieraz jest skonstruowana.
A masz jakieś doświadczenie o akwarystyce z ozonem?
Właśnie o tych stawach wspomniałem, tylko tutaj zdecydowanie mniejsze dawki by, by, by trzeba byłoby robić.
Mhm.
Jeżeli Państwo będziecie na tyle odważni i zaeksperymentujecie, żeby nie ponosić kosztów na urządzeniach tych, o których wspominaliśmy, do ogrzewania owoców i warzyw, tylko rurkę jedno trzeba byłoby włożyć w pojemnik.
Mhm.
Ja bym tu obrazowo nie wiem, jak tutaj zrobić, czy Państwo będą to widzieli. Ale jak jest generator ozonu, bierzemy rurkę silikonową i wkładamy go na, czy do szklanki, załóżmy, gdzie mamy pół szklanki oliwy.
Mhm.
I drugą rurkę, i, a druga rurka, te, ta szklanka powinna być zamknięta w jakiś sposób. Czy to będzie przykrywką zakręcona.
Mhm. Wiem, wiem, wiem.
I później ta jedna sięga do y, oleju tego, prawda? A druga rurka jest w tej przestrzeni, gdzie jest powietrze.
Mhm. I ta wysysa.
Także tu będziemy, jak gdyby ten ozon będzie wpuszczany w olej, przechodził przez olej i będzie się do atmosfery unosił, a ta druga rurka będzie go kierowała, ponieważ to wymuszone będzie.
Mhm. Wiem.
Druga rurka będzie go bezpośrednio kierowała do, do y, akwarium.
Mhm.
Tylko wtedy ja bym tutaj nie ryzykował z większymi, o większej wydajności jak pół grama, zero przecinek cztery, zero przecinek zero pięć grama na, na godzinę przy, przy takiej wydajności.
Mhm, mhm. No, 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 no.
I na początku zrobić to krótkotrwale.
Mhm.
Prawda, żeby, żeby nie zniszczyć sobie tak.
Sprawdzić efekt.
Lub wziąć, odłowić ryby, jeszcze chyba lepszy sposób, odłowić ryby, przenieść ich do jakiegoś pojemnika na to chwilę i przez dwie trzy minuty wyozonować to, to wodę, która znajduje się w akwarium, żeby tego nie burzyć, to powinno dać skutek.
Mhm. Wiem, wiem. Mhm.
Ale to będzie skutek do flory, która występuje w akwarium, natomiast do fauny, rybek, bardzo delikatnie najpierw tak na zasadzie doświadczeń wpuścić, bo można to bardziej precyzyjnie byłoby z, zrobić i bez szkody dla rybek, ale to już koszty znacznie rosną.
Tak, tak, tak. Mhm. Ostrożnie. Dokładnie. Tak, tak, tak.
Także jak ktoś ma problemy, to można w ten sposób spróbować.
Wiadomo. Dobrze, i tu te rybki później jakbyśmy je odłowili z tego akwariumu, wodę sobie zozonujemy, czyli później po pewnie znowu dziesięciu, dwudziestu minutach, nie?
Po dwudziestu minutach, piętnaście dwadzieścia minut.
Po dwudziestu, no, no.
Tak, ja bym to y, troszeczkę, dziesięć minut nie, ja bym troszeczkę przedłużył ze względu na to, że tym urządzeniem nie skalibrujemy go y, co do wydajności ozonu.
No, mało, mało. Mhm, dokładnie.
I lepiej te dwadzieścia, po dwudziestu minutach na pewno ten ozon destrukcji y, rozkładowi ulegnie z powrotem do tlenu.
Mhm.
Po prostu go będziemy mieli dotlenione bardziej, bardziej wodę w, ak w akwarium, tak?
Mhm. Bardziej zbiorny. No to super.
Także tak, tylko ostro, ostrożnie. Najpierw metodę eksperymentalną sprawdzić sobie, Bo tak jak żeśmy mówili, prawda, że istnieje możliwość to bardziej takiego sprecyzowania, ale to się wiąże z kosztami, więc
Dokładnie. Tak, tak, tak. Tak, tak. To już będą dużo, dużo wyższe koszty wtedy tego wszystkiego, no.
tak.
Mhm. Dobrze, to masz jeszcze nam coś ciekawego do powiedzenia? <laughs>
No chyba wszystko. Jak coś, coś nowego będzie lub o czymś zapomniałem, a sobie przypomnę, to na, na pewno poinformuję tutaj.
Super. <laughs>
To może byśmy tak podsumowali to, to wszystko, jak, jak tego, także, także mimo wszystko, mimo, proszę Państwa, różnych opinii na temat generatorów ozonu domowego użytku, to w ten sposób można kupić dwieście czterysta złotych ten ozonator i go z powodzeniem uży-, używać.
Tak, podsumujmy, podsumujmy teraz temat wszystkiego.
Nie otrzymamy tam jakichś tam maksymalnych wyników, ale na pewno w części, w części będziemy zdrowsze mieli pożywienie, zdrowiej oddychali i generalnie będziemy czuli się lepiej. Natomiast tak jak wspomniałem już, takie bardziej profesjonalne, związane bezpośrednio ze zdrowiem człowieka, żeby to stykało się ze skórą, z organizmem, no to niestety tu już urządzenia o zdecydowanie kosztowne, bardzo kosztowne, to już w dziesiątki tysięcy, nieraz złoty, ale to od, od pięciu tysięcy w górę w ten, w ten, w ten sposób są, takie są koszty i też y, przestrzegam Państwa przed y, ozonowaniem mieszkań na własną rękę.
Mhm. No to już są koszty spore. No.
Raz, że sprzęt, dwa razy, że ozon w dużych stężeniach jest bardzo niebez-, niebezpieczny. On działa silnie utleniająco i nasze płuca będą miały się, nie będzie im delikatnie mówiąc za, za dobrze, wręcz przeciwnie, to i rozedma powoduje i te pęcherzyki płucne się rozpadają, także
Tak, tak, tak. Trzeba uważać po prostu na to.
zwapnie, zwapnienie następuje, także robi to się w maskach te wszystkie, wszyscy, wszystkie rzeczy i z dużymi środkami ostro, ostrożności.
Mhm. Dokładnie. Dobrze, jak ktoś będzie coś miał jakieś pytania, może je bezpośrednio do ciebie kierować.
Tak, jak będziecie mieli Państwo jakieś pytania, bardzo, bardzo proszę. Tak jak żeśmy wspomnieli już w, po, w poprzednich odcinkach, kiedy y, robicie Państwo jakieś rzeczy, żeby polepszyć swój stan zdrowia, a choroba w dalszym ciągu hula sobie i jest to więcej jak jedna osoba w danym gospodarstwie dom-, domowym, ma jakieś negatywne, źle się żyje, źle się śpi, zaczynają być jakieś choroby.
Tak, tak. Mhm.
Proszę o kontakt, to wtedy Coś spróbujemy poradzić, jeżeli rzeczywiście w tym przypadku jest przyczyną to, że te grzyby i te pleśni są, są przyczyną tych stanów zapalnych, które powodują y, choroby.
Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Dobra, kontakt będziecie mieli podany i w opisie, i się pewnie już wyświetli. <laughs> Dobrze, jeszcze coś, czy będziemy na tym kończyli?
Chyba wszystkie, żeby Państwa nie zanudzić za bardzo, bo tak ciągle ten ozon i ozon i ozon i tak wychodzi na to, że ten ozon to jest, to jest najważniejszy, a to wiecie Państwo, dieta, sposób życia, różne inne rzeczy.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Zresztą tu Państwo otrzymujecie tyle wskazówek na tym kanale prozdrowotnych, że kopalnia wiedzy.
No i też po burzach też czuć pewnie ozon taki, nie? W powietrzu wtedy takie wyczucie.
Tak, tak. Ten zapach się unosi i po burzy, ale też taki zapach unosi się przy zmianie ciśnień w lesie.
Mhm. No właśnie.
Bo to jest jonizacja, a, a ozon to ma się, to razem praktycznie działa.
Dokładnie, dokładnie.
Także wtedy, kiedy są odpowiednie dawki tego ozonu, nam się lepiej oddycha.
No, jest powietrze takie rześkie, się lepiej czuje.
Nam się lepiej.
Że ozon jest po prostu naturalny, no nie jest jakimś sztucznym tworem, tylko występuje naturalnie też i w naturze.
Jest, tak, jest taka nazwa też, że ozon nazywają ludzie aktywnym tlenem.
Tak, tak, tak. Tak. No, spotkałem się z takim określeniem.
Aktywnym tlenem. Ozon, ten, który jest tam wysoko w atmosferze, między stratą a atmosferą, yy, chroni nas przed szkodliwym promieniowaniem. Gdyby nie warstwa tego ozonu, tak zwane dziury ozonowe, problem z tym, yy, to by, to by nie wiadomo, jakby życie na Ziemi wyglądało.
Tak, tak. Mm. Tak, tak.
Ale też jest ta paskudna odmiana ozonu, ja mówię w cudzysłowie ta paskudna, prawda, żeby nie chemicznie objaśniać to, tylko bardziej tak, żebyście Państwo z, z, zrozumieli.
Mhm.
Występuje nieraz zjawisko, jak jest smog, jak jest zanieczyszczenie duże, występuje w pewnych warunkach atmosferycznych z, duże stężenie ozonu, ale te, ten ozon jest gatunkowo bardzo, bardzo zły ze względu na obecność zanieczyszczeń różnego rodzaju.
Mhm, mhm. Mhm.
Ostatni przypadek był gdzieś w okolicach Dolnego Śląska, a Śląska. Nie pamiętam teraz nazwy miejscowości, ale to było powiązane właśnie z, z tym smogiem panującym tam i prawdopodobieństwo chyba to wtedy było, kiedy się któreś paliło z wysypisk śmieci.
Mhm, mhm. Aha, no, no, no.
Także tak, proszę Państwa, jak wszystko, jak olej, olej lniany, dobrze zrobiony, świeży, jest super zdrowie mamy, utleniony mamy super chorobę, tak ozon, jak jest dobrze zrobiony i dobrze wykorzystany, jest prozdrowotny, natomiast przy Ten drugi rodzaj, ten najgorszy, jest trującym.
Tak.
Generalnie jest to, jest to ozon, atropowa odmiana tlenu, z tlenu powstaje i w tlen się obraca. Także właściwie zastosowany przy właściwych urządzeniach nie ma skutków ubocznych.
Dokładnie.
Zresztą tym bardziej stosuje go się u dzieci, do, w stomatologii się stosuje.
Dokładnie. Tak, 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 tak.
Po operacjach ortopedycznych, żeby nie były, nie było powi-, powikłań. Narzędzia chirurgiczne się ozonuje, żeby też nie było, żeby na metale nie, nie, nie działało.
Tak.
Jest to, ten, ten, ten zakres jest, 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 jest bardzo, bardzo duży.
Bardzo duży.
Bakterie antybiotykoodporne są też mieszaniną ozonu likwi-, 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 likwidowane.
Mhm. Tak, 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 dokładnie.
Oczywiście w jakichś tam frakcjach jest to dosyć skomplikowane, aczkolwiek ten czynnik ozonu występuje i on niesie, a poza tym ozon przy rozpadzie zamienia się z powrotem w tlen, następuje dotlenienie tego. Tak.
Tak, to też jest takie coś.
W przypadku akwarium to wodę mamy dootlenioną, w przypadku człowieka ozonoterapii też ma-, mamy po prostu lekarze, którzy stosują zabiegi do środka organizmu, prawda, do krwi.
Więcej tlenu. Mhm.
On przy, przy, przy rozpadzie, bo to jest czysty medy, medy, medyczny, przy, przy, przy rozpadzie do, do tlenu, on otlenia wszystko.
Tak, tak, tak. Otóż to.
Oczywiście jak wszystko jest w jakichś tam proporcjach jest potrzebne, prawda, bo i dwutlenek jest potrzebny, żeby się nie sklejały te płytki i, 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 i za, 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 zawartość tlenu, ale generalnie dla człowieka tlen przede wszystkim, tak?
Tak, tak. Mhm.
Dla roślin dwutlenek węgla, a dla człowieka tlen.
Dokładnie. Jeszcze do tej sauny czegoś zapomnieliśmy powiedzieć.
Ym, tak, proszę Państwa, bo, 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 bo działanie sauny w, y, ozonowej i tlenoterapia, ozonoterapia i saunowanie w sumie daje taki skutek, że mamy system immunologiczny na właściwym poziomie i system odpornościowy.
Mhm.
Jeżeli te dwa systemy mamy na odpowiednim poziomie, z automatu jak gdyby następuje namnażanie komórek macierzystych.
Mhm.
Jest to bardzo praktycznie jedna i ta sama metoda, która występuje w innych rodzajach normo lub hiperbarii,
Mhm.
gdzie po prostu ten system nasz odpornościowy z jednej strony jak gdyby powstrzymuje pewne jednostki chorobowe od namnażania się, rozwoju, następuje proces zdrowienia, z drugiej strony jest takie pojęcie długowieczność, prawda?
Mhm. Tak, tak.
I tutaj tak jak gdyby, ponieważ komórka żyje i określony okres czasu, apoptoza następuje, ona zamiera, dobrze, a jeżeli mamy te systemy bardzo uregulowane i komórki macierzyste mamy, wtedy my tak gdyby zwiększamy żywotność, tak jakbyśmy się odmładzali. Odmładzali w sensie fizjologicznym, prawda?
Tak, tak, tak.
To, co kiedyś mieliśmy, a zanikło, z, z powrotem mamy.
Otóż to.
I wtedy żyjemy tyle, ile, ile powinniśmy, ile nam jest pisane, tak? Bo o co w tym wchodzi, żeby...
Dokładnie.
Jest powiedzenie, żeby zdrowo umrzeć, to jest też pewna racja.
<laughs> Tak.
W każdym razie to, co normobaria, to jest to samo, to jest, to jest sauna ozon, ozonowa. Ten końcowy skutek daje.
Mm. No i super. Dobrze, moi drodzy, na tym będziemy kończyć. Także mamy wiele ciekawych informacji. Dziękujemy Ci za przekazanie nam ich wszystkich.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Także tyle na dziś. Pozdrawiamy Was i trzymajcie się, hej.